Hej kochani, witam Was ponownie, witajcie, witajcie, jak Wam mija sobota. Witam Was bardzo serdecznie z mojego cudownego studia, w którym niedawno robiłam porządeczek, także witajcie. Zapaliłam te piękne ozdóbki, witajcie, witajcie, witam ponownie. Jak się dzisiaj trzymacie, moi drodzy? Witam serdecznie. Hejka, hejka. Przed chwilą rozmawiałam z Danielem, którego serdecznie pozdrawiam, który jest moim uczniem. Byłam teraz w Żabce, uczę go poezji i to jest czekolada Milka, którą lubię, mleczne zwłaszcza lubię czekolady, albo z tofi. Ja na przykład nie przepadam za kokosem, ale za ten batonik, słuchajcie, w Żabce, który bardzo lubię, zapłaciłam sześć złotych. To już jest po prostu jakiś kosmos, jak tu być biednym artystą. Często Wam powtarzam, że po prostu dzisiejszy, właśnie o tym dyskutowaliśmy z Danielem, tak, bo czym tak naprawdę jest ta społeczna bezużyteczność. W ogóle mam maczę. Zrobiłam sobie maczę. Bardzo lubię, jak jest wytrawna, bez żadnych udziwnień, ale niektóre są i mam batonik i będę go z Wami jadła. Jest tak słodki. Mm. Pychotka. Cześć Tomku, witaj, witajcie serdecznie. E, także sobie kupiłam ten batonik i go zjem za sześć złotych. <laughs> Batonik za miliony, słuchajcie. Jest to produkt wytwarzany i on jest prze-, w ogóle przepyszny jest, bo naprawdę ja nie lubię, jak Bounty na przykład ma taki kokos w całości, ja tego bardzo nie lubię. Yy, witam w ogóle wszystkich Was tutaj w tę sobotę, jak Wam mija sobota. Przedzielimy go na pół. O. Widzicie, jest taka, taka fajna biała ta i bardzo trudno te batoniki dostać generalnie. I w ogóle seria tych batoników Vobro jest bardzo dobra, ale ostatnio jakby zniknęły ze sklepów. Mm. Aha, uwielbiam. On jest tak słodki. Mm. Mega słodki. Jedliście już go? Bo jak już mówię, nawet nie jest we wszystkich żabkach, we wszystkich sklepach. A Vobro ma naprawdę bardzo dobre batoniki. I to nie jest współpraca reklamowa. Mm. W ogóle zauważyłam, że jak tutaj chodzę po sklepach po Wrocławiu, pozdrawiam Was z Wrocławia, mm, Często mam wrażenie, że nie wszystkie sklepy mają słodycze, które ja chcę kupić, tak? Że teraz to już nie jest tak, że wchodzi się ze sklepu ze słodyczami. Mam wrażenie, że ten wybór jest mimo wszystko mniejszy i jakościowo po prostu. My musimy generalnie jakoś przetrwać tę codzienność. Tymczasem co się dzieje w wielkim świecie? No w wielkim świecie są oczywiście afera Epsteina, jak się tego tam czyta ostatnio, coś tam. Ale ta afera była już od dawna, więc to nie jest też jakieś, to jest pokazanie jakiejś listy tej Epsteina, czyli żeby zrobić karierę, moi drodzy, w świecie, musicie zawsze ponieść jakieś koszta. Ja pamiętam, piszę teraz właśnie moją powieść Oda do pokolenia M T V, w której pamiętam, jak byłam dzieckiem i gdzieś tam strasznie marzyłam o tym, żeby zostać piosenkarką. Też chciałam zostać antropologiem, to były moje wymarzone studia, żeby studiować antropologię. A skończyłam co? Nauki o rodzinie właśnie. No właśnie, widzicie? Coś jak socjologia interdyscyplinarna. Nie kończcie nigdy studiów interdyscyplinarnych albo w ogóle... Ach. I zawsze mi się marzyło, żeby być też panią wykładowczynią. Dużo miałam marzeń właśnie z Danielem, znaczy dalej je mam gdzieś tam, oczywiście dalej w nich trwam. Uważam, że posiadanie marzeń sprawi, że będziemy czuć się, czujemy się lepiej, pozwala nam to jakoś funkcjonować w tym świecie pełnym depresji. Teraz ta zima powoduje, że jesteśmy strasznie depresyjni. Ja mam to saunarium, na szczęście chodzę na saunarium. Patrzcie, jak mi się pobrudziłam się. Hmm. Mm, no. Moja mama zawsze mówiła, nie oblizuj nigdy paznokci. O, cześć Piotruś, witam Krzyśku. O, Pałdernica, cześć. Bardzo Cię lubię i bardzo pozdrawiam. Obserwuję. Patrzcie, mam rączki całe. Mama mówiła zawsze, nie oblizuj nigdy rąk. To ja też nie obliżę. Do dzisiaj tak powtarza, więc tutaj... Mm. W ogóle jestem zaintrygowana, bo na YouTubie najpopularniejszym filmem, który chcecie oglądać, który ma dwa przecinek dwa tysiąca już osób widziało go, to jest yy, odcinek, w którym komentuję pokój sto siedem.
Jest to bardzo ciekawe, dlaczego Wam się tak bardzo spodobał ten odcinek. Może dlatego, że jest tam wątek, gdzie nasz bohater szuka mieszkania. A jak wiecie, tematy mieszkaniowe są idealne w tych czasach, więc może to jest fenomen tego odcinka, że dlatego, że nasz bohater jak gdyby jest na waleta u takich kolesi, no i, i będąc na waleta postanawia znaleźć sobie mieszkanie gdzie indziej, no bo no jednak studiuje i musi, a ci koledzy nie za bardzo go chcą. Ci koledzy go nie chcą, więc on jak gdyby, no więc on musi szukać mieszkania. Oczywiście pod koniec odcinka będą go chcieli z powrotem, ale jest jakaś wizja lat dziewięćdziesiątych, tak? Wracając do tematyki Ody do M T V, więc co ja chcę przekazać? W ogóle wam, czekajcie, pokażę wam może ten odcinek. Akurat oglądam Lakarnuma, który jest moim idolem. Ten odcinek, który zaraz wam pokażę. Na razie mam w ogóle trzysta dziewięćdziesiąt pięć subskrypcji. A to jest ten odcinek, który jest najpopularniejszy.
Leon, przynieś mu rybkę, klient czeka.
Nasz gwiazdor Lombardu, serialu Lombard. O, może też dlatego, o widzicie, tutaj oglądam ceny mieszkań, może to jest taki jakiś fenomen tego odcinka. No jest was ciągle zbyt mało niestety obserwujących, yy, także jest mi strasznie przykro, nie wiem co robię nie tak, już się tak staram. O, proszę. Yy, teraz to jest odcinek na temat klasy na obcasach, więc to jest...
Wszyscy przychodzą do szpitala, w ogóle wygląda jak...
Jeżeli nie oglądaliście kiedykolwiek klasy na obcasach, to są to lata dziewięćdziesiąte i scenariusz powstał na bazie konkursu Filipinki i szczerze mówiąc nie wiem kto wymyślił coś takiego, ale <coughs> to jest jawny dowód tego, że nie każdy powinien pisać i sprawiać, żeby to, co napisze, było widoczne. Napisałam, odcinek ma tytuł Czy scenariusz do tego odcinka napisała A I Katarzyna Romanowska, bo daje taki vibe. Jak wiecie, Katarzyna Romanowska jest teraz na topie i jej His Obsession. E, przyznam, że nawet chciałam przeczytać tę książkę, ale już tyle osób e, to zrobiło za mnie, że stwierdziłam, że no co, co, cóż ja mogę, jakie ja mogę nowe spojrzenie dać na tą książkę.
Zawsze po południu na T V P jeden były odcinki dokładnie i ja je dlatego je komentuję na YouTubie. Też to pamiętam, ta klasa na obcasach miała być Beverly Hills dziewięćdziesiąt dwieście dziesięć, no ale nie wyszło, tak? Właśnie ja tutaj opisuję, że no niestety te postacie były takie płaskie. O, i tu mam maskotki, przywiozłam od siostry, bo byłam w Kędzierzynie. Jedną mam taką i jedną taką śmieszną, mądrą, mądra sowa jak ja. O, tutaj sóweczka moja mądra sowa. A cześć sóweczko kochana. No i niezmiennie mamy czytelnika Stefancia, który siedzi tam sobie i czyta książki te dobre i te złe. Zrobiłam też odcinek o śmierci All Inclusive. Teraz mam, teraz mam już dla Was też kilka odcinków w zanadrzu, więc może jutro nagram. W poniedziałek idę na saunarium i jak wrócę, to myślę też nagrać. Oj, jeszcze bardzo lubię Milkę. Wzięłam tą zwykłą i Milkę Bubble Alpine Milk. Bardzo lubię Milkę. Może to nic dziwnego, ale to jest akurat jedna z moich takich ulubionych czekolad. Yy, zbliżają się walentynki i tłusty czwartek. Ja się na walentynki niczego nie spodziewam, słuchajcie. W ogóle weszłam sobie na Badoo, założyłam zawsze jak... Ja nie mam psychiki do portali randkowych, ale zawsze jak gdzieś na przykład albo wyjeżdżam za granicę, yy, albo yy, to, to, to sobie wtedy jak gdyby wracam ponownie na Badoo i sprawdzam, co tam się dzieje i... No cóż, tyle powiem. I wiecie co? Pyszna jest ta czekoladka. Ja uwielbiam, jak się tak rozpuszcza. Ta czekoladka się tak rozpuszcza. Mm. Mm. Ojej. A co jest z tym linkiem do zamawiania kawy? Znaczy buy coffee dla mnie. Za, czekaj, zaraz zobaczymy. Przecież on działa chyba, zaraz zobaczymy. Mhm. Mm. Przepraszam. Mm. Mhm, zaraz zobaczymy. Mój drogi Piotrze. Mm. Czekaj. Dobra, już szukam.
O, tu jest. Mm, tu jest. Zaraz ci go mogę podesłać na privie, jak chcesz. Czekaj, zaraz ci go wyślę po odcinku. No właśnie nie wiem, czemu on zniknął na Facebooku, jakoś go nie widać. Nie wiem czemu. Nie wiem czemu. Nie wiem, czemu go nie widać. Też go nie widzę. Nie ma. Nie, muszę go ustawić może jeszcze raz. Sprawdzę zaraz. Yy, także w ogóle wczoraj mój ojczym zrobił yy, strogonowa. Ja na przykład wolę chili con carne od strogonowa, ale sobie ugotowałam do tego ryż dzisiaj i sobie przyprawiłam po azjatycku, bo ja tak lubię. Był na Instagramie. Aha, bo ja go czasami udostępniam w informacji. W informacji go udostępniam, znaczy w tej chmurce takiej, wiesz, udostępniam go. No i w każdym razie, także możecie mi, moi drodzy, postawić kawę lub jeśli chcecie bliczka, ale ja nie lubię generalnie prosić ludzi o pomoc, ale tym bardziej o pieniądze. Często Wam powtarzam, że bez rodziców to by było słabo i to nie jestem osobą leniwą, która nie chciałaby pracować, ale to jest tak skomplikowana historia, że nie uwierzycie i dlatego próbuję to wszystko opisać w Odzie do pokolenia M T V. E, próbuję wiele rzeczy też zrozumieć. Myślę, że osoba, która pisze, przede wszystkim szuka zrozumienia pewnych rzeczy, które wydają się nie do zrozumienia. Więc ja chciałam zostać tym antropologiem. No ale to było tak niestety w sferze marzeń. Generalnie mój tatuś pracował w laboratorium, był kierownikiem. Zawsze mówiłam, że jestem córeczka wampira, bo mój tatuś był specem od krwi, hematologiem. Znaczy nie był dosłownie lekarzem, tylko hematologiem. Znaczy doktorem nauk farmaceutycznych, ale, ale był farmaceutą, a nie, nie lekarzem, tylko farmaceutą. Ale naukowcem w sensie. Więc pewnie gdybym poszła w jego ślady, to byłabym, pracowałabym w takim laboratorium kryminalistycznym. A jak my kochamy takie seriale, gdzie ci ludzie są na służbie, oddani, detektywi. Ojejku, chciałabym zagrać w detektywach, w Lombardzie bym chciała zagrać, a w ogóle ostatnio oglądam Lombard z Lakarnumem.
I widzę tam mojego kolegę, który był ze mną na dwudziestych piątych urodzinach. Mówię, o ja pierdzielę. I jeszcze się we mnie podkochiwał ten chłopak, nie? I mówię, nie wierzę, nie wierzę. Także wesoło, naprawdę wesoło można się zaskoczyć. Ja zawsze marzyłam o tym, żeby gdzieś zagrać, zrobić jakiś film. Dużo rzeczy zresztą yy, myślę, że jeszcze wszystko przede mną. To nie jest to, że już się postawiłam na jakiejś przegranej pozycji. Tak, wierzę w siebie, w swoje marzenia, choć chyba w społeczeństwo już po prostu yy, no. To ja udostępnię po tym live'ie tego linka, wiesz, na Instagramie, jak skończę tego live'a. Yy, co ja czytam w ogóle? Czytam, słuchajcie, opowiadania, o których zrobię na pewno odcinek. Są to opowiadania inspirowane muzyką Podsiadły, wydawnictwo Wielka Litera, Tylko Haj. Twardo, Fiedorczuk, Hutnik, Łyskawa, Kubicka, Friedman, Pasewicz, Żulczyk. No i pięknie. I moi drodzy, uważam, że pomysł tego zbioru jest nawet fajnym pomysłem. Tylko to jest tak nudne. Większość tych opowiadań to tak jakby mniej więcej, wiecie co, jak ktoś na przykład pracuje dziesięć lat na danym stanowisku, czyli tutaj mamy, że te nazwiska mają już tak bardzo wyrobione, że po prostu idzie się po tych nazwiskach, tak? I no może tam Jul Łyskawa, no to on tam jedną powieść wydał, ale nagradzaną. No i napisali sobie te opowiadania, ja jeszcze nie wszystkie, ja nagram o tym odcinek niedługo. Nagram o tym odcinek niedługo i, i co takiego w tym jest, uważam, póki co po prostu jest nudno. Nudno, przewidywalnie. Ten język tak jakby ktoś im kazał w szkole napisać zadanie domowe, więc ja jestem teraz na etapie Pasewicza, którego też znam, Edward Pasewicz. I na razie on chyba najlepiej jeszcze się wybija z tego towarzystwa. Zresztą mówię, oceniam indywidualnie, każde opowiadanie jest dopasowane rzekomo do piosenki. No zresztą dobra, opowiem o tym. Czytam też książkę, którą mi przysłała Sabina, czyli Jestem dość, Magdaleny Mikołajczak, już się wypowiadałam w ogóle o okładkach książek można by było zrobić, kolejny odcinek też zapewne zrobię. Kolejna książka, którą czytam, to jest Adela Ewy Popławskiej, dostałam od Pascala, bardzo dziękuję.
Kobieta, która zostaje sama, musi sobie jakoś poradzić, nikogo nie interesuje, jak to zrobi. Przyznam, że bardzo fajne, że przy tych okropnych romansidłach młodzieżówkach to to jest, to się jednak wybija i myślę, że to akurat warto przeczytać. Oczywiście niezmiennie planuję Wam też zrobić wkrótce odcinek hiszpański o literaturze hiszpańskiej, więc bądźcie cierpliwi. Także kontentu mi nie zabraknie na razie. No i niezmiennie odcinek o Murakamim, kiedy przez miasto i jego nieuchwytny mur. Czyli mój, że tak powiem, moja bratnia dusza Haruki Murakami, bowiem urodzony jest też dwunastego stycznia. W tym samym dniu co ja, oczywiście w innym roku. O, ale się nagadałam, a jeszcze jestem troszeczkę przeziębiona, chodzę w domu w opasce, bo wiecie, że miałam uszko znowu przeziębione od tego saunarium, od tych mrozów. Troszeczkę mam takie skłonności, że mi się to uszko troszeczkę przyziębia. Na szczęście w saunarium są lampy takie i dzięki temu, że są te lampy, to sobie to uszko przykładam do tych lamp i jest od razu lepiej, nie? Także no. Byłam też u dentysty w tym tygodniu, więc mam wyczyszczone, higienizację ząbków zrobioną. Także myślę, że jest spoko. Ogólnie moje samopoczucie jest takie, że, że zaczęłam znowu pisać powieść. Na razie na eseje nie mam na razie inspiracji, ale tak. Tak to mniej więcej, kochani, działa. Podobno moje wiersze też mają się ukazać w jakimś kaszubskim piśmie, tak mi mówiono, więc nie mogę się doczekać. Specyficzne dosyć teksty, także tak, na YouTubie jest to, jak oceniam, jak oglądam klasę na obcasach, musisz wejść na mój kanał, wyślę Ci link. Piotrze, no i co generalnie, moi kochani, zaraz kończę pić te macze. I cóż Wam mogę dodać? Mogę Wam życzyć pięknego weekendu i przede wszystkim zdrowia, żebyście dbali o siebie. Mm. Koniec, nie ma maczy. Tak, niedawno Sandra macza upadła. No.
Także moi kochani, no cóż ja wam mogę powiedzieć? Mogę wam życzyć cudownych świąt. Tutaj jest elewator, gdzie ja jestem. I dla tych, którzy oglądają mnie pierwszy raz, pokażę. Tu są rzeczy, w których możecie mnie znaleźć. Tak, tutaj. O, proszę, elewator ze stoi dumnie. To jest bardzo fajne pismo, jest format literacki. Tu w tym formacie literackim jest cytat. Tutaj są moje antologie w pewnych konkursach, różnorodne almanachy, tu moje eseje. Tego wszystkiego jest generalnie więcej. To jest tylko cząsteczka właściwie tego wszystkiego. Dobrze, moi kochani, także ja już będę kończyła, bo też muszę ogarnąć kuchnię, na przykład takie zwyczajne rzeczy. Ja na przykład nie cierpię śmieci wyrzucać w ogóle. Wyrzucanie śmieci okropne i w ogóle te, jak po obiedzie zostaje jedzenie, też tego nie cierpię. Można powiedzieć, że o. No. No ale świat nie jest idealny i wszyscy to robimy, tak, kiedy trzeba wsadzić naczynia do zmywarki albo wyczyścić, albo je wymyć, to zmywamy z nich ten cały brud i nagle wracają do swojej postaci, tej takiej ładniejszej, tak. No ja Was zachęcam do obserwacji mojego YouTube'a. Możecie mi bliknąć jak chcecie, możecie mi kupić kawusie na Buy Coffee. Piszcie do mnie na priv i co, wspierajmy się. Ja wyglądam jak człowiek, który jest właśnie w sobotę, tak wyglądają ludzie w sobotę. <laughs> Idę zaraz oglądać jeszcze Kości, bo kości wciągają. Znaczy już kiedyś oglądałam ten serial, ale mnie przez pewien moment nudził, bo jest momentami nudny. Ale sam temat mnie bardzo interesuje i jest ciekawy. No i lubimy takie tematy, tak, F B I, romanse, ach, jakby się tak chciało, walentynki niedługo, o właśnie. O walentynkach też zrobię live'a w walentynki oczywiście, więc i w tłusty czwartek, bo niedługo jest tłusty czwartek, słuchajcie. No to cóż, moi kochani, dzióbki moje, tutaj Was pozdrawiam z mojego studio. Życzę Wam wszystkiego dobrego i pięknej niedzieli i do usłyszenia na kolejnym live'ie. Zaobserwujcie i patrzcie, już niewiele mi brakuje do tego, żeby mieć dziesięć tysięcy waszych obserwacji. Dlatego mam nadzieję, że mi wyślecie to walentynkowe serduszko i dacie te dziesięć tysięcy obserwacji i te tysiąc subków na YouTubie. Jejku. Te marzenia na razie są jeszcze nierealne, ale są coraz bliżej. Dzióbki moi kochani, pa! Trzymajcie się, pa, pa, zdrowia!